On the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age.
Cześć, witam cię bardzo serdecznie. Ja jestem Nerman. To jest już, to będzie prolog. Pierwszy prolog y, pod nazwą Minecraft Hardcore. Tak, y, postanowiłem nagrać hardcora z Minecrafta. Na, y, ten pomysł podsunąłem koledze, ten kolega powiedział, że no dobry pomysł. Pozdrawiam cię, nie wiem, czy teraz będziesz mnie oglądał, czy w ogóle będziesz. Pozdrawiam moją pierwszą, moją klasę z gimnazjum pierwsza B. Zyzia, Adiego, Rudego, Kwica i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam was, chłopaki. Więc żeby... Tak, to jest po prostu prolog, więc nie będę stworzył światu, świata. Stworzę to w pierwszym odcinku. Yy... No i chyba tyle. Yy, teraz odcinki myślę, że będę nagrywał w piątek, sobota, czwartek, gdzieś tak, gdzieś tak. Może niedziela, sobota będę rzucał, na przykład niedzielę dwa odcinki. Po prostu nie wiem, teraz nie wiem. Dobra. Więc żegnam was bardzo serdecznie. Z tej strony Nerman. Cześć!